Porządnego, żeby się człowiek nie wstydził.
siedemdziesiąt złotych jest taka.
Pokaż jaka.
To jest większa. Taka więcej ma takich torebek.
Łukaszku, bo ja to pokazuję teraz.
A skąd mam wiedzieć, no?
No to fajnie, bo, bo i fajnie, bo i na pastę do zębów i tam na jakie kosmetyki, nie? I te kieszonki są, nie?
No.
No to jest sto siedemdziesiąt.
Nie musicie
Ile?
sto siedemdziesiąt.
się drzeć.
Plus przesyłka, no to będzie dziewięćdziesiąt pięć.
Hmm. Ciekawe, czy nie tak cieniutko bardzo, ta, a ta wasza, to zaraz zobaczę.
No, tej naszej tu nie patrzymy, to nie dorównuj się babcia, bo to jest markowe. My ci pokazujemy co innego w ogóle.
To ja. Porządne.
To jest cieniutkie bardzo. Tylko jak napakujesz, to jest porządne na co. To jest cienkie, widzisz.
No. Materiał fajny, nie? A to ile kosztuje takie?
Sprawdź. Wpiszesz najpierw.
Mhm.
Mm.
Nie tak dużo, sto coś dałam chyba. I te torby nie są drogie.
No po stówie, sześćdziesiąt litrów. To są około stówka, trochę inne są, ale one są mniejsze dużo.
Przepraszam.
Łukasz, ale patrz te co ja.
No dobrze, szukam takiej dużej. Dobra.
To, to może, może być
No, bo nie gadaj.
Przepraszam,
Jest taka za...
mniejsza trochę.
przepraszam.
Taka. Za sto czterdzieści.
A to ja nie widzę przecież.
Przepraszam za nich.
Tak daleka musisz mi to podać.
Jest taka za sto czterdzieści nawet.
Po co taka droga? Już możesz sama
No tamta,
To jest
poszedł.
tamta jest ciekawa.
Lorcard.
No.
Która?
Ta, co pokazywałem pani wcześniej.
No ta ładna jest, nie?
No, ale też nie wiem, czy jest sens wydać tu dwa razy tyle za torbę.
No tak. Bo to przecież to tylko na, na, na taki wyjazd i w domu jest, nie leży.
No, tyle.
No to mi wybierzcie którą, żeby sobie wybrać, jaka ładna, żeby była taka.
Mhm, jest.
No i zdecyduje się i dzisiaj można już zamówić?
No. Powinno przejść w piątek.
No i dobrze.
Ostatnio byłam teraz w szpitalu, to, to tą torbę wzięłam na znicze, wzięła się w, w środku, wytargała, byle jako się zrobiła i w torebce w takiej ciuchy miałam w szpitalu i kurtkę i wszystko miałam w takich lumpach. Się wstydziłam, bo to koło łóżka stoi, to aż wstyd w takich lumpach. Co nie zajrzę do torby?
No to
Kupię. <laughs>
te są ładne takie.
Które?
No już. Zrobię to tak. Niech sobie pani leci w bok. Są takie różne kolory, takie wzory.
W tą, w tą?
Te za pięćdziesiąt, no. Już nie wiem, czy to się załaduje zaraz.
Mhm. Tak raczej to nie.
Takie różne są, nie, nie to, że jednolite.
Też czerwonym to nie. To jedne i te same wyskakują.
To jest koniec. Pa, pa.